Cześć, z tej strony Dodek, witajcie w nowym sześćdziesiątym siódmym Dodek's Journalu. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam kilka moich edycji, które udało mi się ostatnio zrobić. Dwie z nich były na konkurs, a jedna dla mojego przyjaciela Sławka. Zacznijmy od pierwszej. Pierwsza edycja to jest konkurs Predator Shot, który ciągle trwa. Jak coś się mi uda ciekawego osiągnąć, to Wam na pewno dam o tym znać. Predator wypuścił swojego energetyka, który ma dać nam jakieś niesamowite moce, czy coś w tym stylu. I na tej idei ma się opierać praca konkursowa, zdjęcie lub film video. Zobaczcie, co ja zrobiłem. Zawsze marzyłem o tym, żeby moje życie było jak gra, żebym potrafił te wszystkie salta, przewroty, te wszystkie ćwiczenia robić. To by było naprawdę niesamowite. O! Chwila, co to jest? Co? Otwórz jednostkę centralną i wypij, jeżeli chcesz, żeby twoje życie było jak gra? Nie, to, to jest niemożliwe. Z drugiej strony, co mi szkodzi? <laughs> Zobaczmy. To się dzieje naprawdę. To się dzieje naprawdę. Nie pozostaje mi nic innego, tylko spróbować. Coś się stało. Nowa wiadomość? Teraz sprawdź, co potrafisz. Okej. Okay. Niesamowite! Skoro mam zaczynać nową przygodę, to pasowałoby mieć lepszy strój. Od razu lepiej. Teraz pozostaje sprawdzić, co potrafię.
Oh my baby, got me staring at you. So I'm crazy. Watch you bend that back for me. We won't stop, got your feet both locked. You get to fly with me. I even take you down for a ride. I take you around my life. Jaywalking, crosswalking, lip locking with you.
Drugi konkurs dla Insta trzysta sześćdziesiąt, producenta kamerek sportowych, kamerek trzysta sześćdziesiąt. Bardzo fajne nagrody było, niestety nic mi się nie udało wygrać, ale edycja jest naprawdę zacna i zapraszam do oglądnięcia. Powiedzcie sami, co o niej myślicie. Tematem przewodnim było, yy, high five, czyli tego typu przejścia. No zobaczcie, zobaczcie sami. No i ostatnia edycja to, to jest reklama. Tak, tak już ją nazwę, reklama, bo naprawdę mi się to podoba, co udało mi się osiągnąć dwadzieścia czy trzydzieści sekund, y, dla Akademii, y, mojego kolegi. Jeżeli nie wiecie, że takie zajęcia są w okolicach Jarosławia, no to zapraszam do zapoznania się z ofertą, bo naprawdę warto, coś ciekawego dla waszego dziecka. Zobaczcie i powiedzcie mi, co myślicie o, o właśnie o tej edycji, jak wam się to podoba, czy jest to według was, y, coś zbliżonego już do tego, co można zobaczyć czasami w telewizji, w internecie, bo chciałbym poznać waszą opinię. Wielkie dzięki za oglądanie, zostawcie jakiś tam ślad po sobie i, i powiedzcie po prostu, jak wam się podobał ten Dodek's Journal. Trzymajcie się, na razie, cześć!